Cześć dzieciaki! Pokażę Wam dzisiaj grę z mojego dzieciństwa. Jak można zagrać w piłkę nożną, nie wychodząc z sali lekcyjnej. Potrzebna nam będzie biała kartka. Im większa, tym lepsza, bo dłużej będzie trwał mecz. Linijka, ołówek albo mazak do namalowania boiska i dwa długopisy, najlepiej w różnych kolorach i takie, które nie mają tutaj do wciskania. Najpierw namalujemy boisko. Złożymy sobie kartkę na pół, żeby było sprawiedliwie i boisko rzeczywiście było połówkami dwoma. I malujemy środek boiska. Malujemy również dwie bramki, słuchajcie, ale będą to nietypowe bramki, bo muszą być dość małe, żeby mecz był trudny. Jedna brameczka jest tu i druga z drugiej strony. Dzielimy się z graczem długopisem i słuchajcie, mecz zaczynamy od rogu kartki, od swojej brameczki. Raz jeden zawodnik, raz drugi zawodnik. Możecie zagrać w papier, kamień, nożyce, żeby wybrać kto pierwszy, albo uzgodnić, że pierwszy mecz zaczyna jedna osoba, drugi druga. Ja zacznę pierwsza. Kładę paluszka na końcu długopisu, przekrzywiam go troszeczkę i strzelam tak jakby z długopisu. Przyglądam się dokładnie, gdzie mój długopis zakończył swoją linię i stawiam kropeczkę. Teraz czas na przeciwnika. Oczywiście przyglądamy się, czy przeciwnik tam trochę nie oszukuje, wszystko jest w porządku. I w taki sposób raz jeden, raz drugi przeciwnik wykonuje strzał, zaznaczając, gdzie jego strzał się skończył. I oczywiście gramy tak długo, aż któryś z zawodników jako pierwszy wceluje do bramki swojego przeciwnika. Mój strzał był dość duży. Zbliżam się do połowy. Słuchajcie, to jest świetna gra nie tylko w klasie podczas przerwy, ale również w domu podczas złej pogody, kiedy nie można wyjść na dwór.
Można zagrać z bratem, z siostrą, z mamą, z tatą, z babcią. Każdy będzie umiał zagrać w taką grę. Słuchajcie, ja się tutaj zbliżam już do bramki, muszę być czujna, bo jak nie wceluję do bramki, to jest duże prawdopodobieństwo, że mój przeciwnik wygra. No i słuchajcie, ja się już zbliżam do bramki. Teraz zobaczcie. Jeśli wceluję w bramkę, to oczywiście wygrywam. Możemy odwrócić kartkę na drugą stronę i zagrać drugi mecz dla rewanżu. Natomiast jeśli nie wceluję w bramkę, a mój długopis już będzie poza bramką, tutaj albo tutaj, to wtedy przeciwnik może wykonać tyle ruchów, aż on spróbuje do mojej bramki wcelować, więc warto się tutaj skupić mocno, żeby długopis wcelował w bramkę. Dziękuję Wam i życzę Wam miłej zabawy.